Dokładnie 19 lat temu, 2000 rocznik, dokładnie 18 kwiecień, czyli czwartek, tak jak dzisiaj mamy, urodziłem się ja. Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony nie snajper, Hubert Głowacki, bo tak mam na imię i nazwisko. I w tej serii to jest taki, słuchajcie, malutki dla was specjal, bo ja właśnie skończyłem 19 lat i mam takie przemyślenia, żeby wam trochę powiedzieć o sobie, o tym, co robię, jakieś ciekawostki o mnie i tak dalej. Będzie to, mam nadzieję, że w fajny sposób prowadzony, trochę sarkastyczny i w ogóle także mam nadzieję, że wam się taki nowy format spodoba. On będzie się pojawiał w każdą niedzielę, tak postanowiłem. Może o 15 w niedzielę, może o 18, trochę później zrobimy. I mam nadzieję, że będzie się pojawiał co tydzień. Nie jestem pewien, ale mam nadzieję, że przez rok będzie co tydzień pojawiał się właśnie dodatkowy materiał z tego, żebyście się trochę dowiedzieli o mnie i co tutaj będzie w ogóle mówione. Będę trochę mówił, co się działo u mnie w ciągu tygodnia. Będzie to podzielone na kilka, powiedzmy, takich części. Będzie codzienna, w sensie cotygodniowa o mnie ciekawostka jedna. W sensie powiem coś o sobie, tak? Może mało osób o tym wie, ale to będzie teraz wiedziała. No i będzie na pewno, jeżeli będą jakieś pytania w komentarzu, to będzie co tydzień będę brał jedno pytanie i będę omawiał w 100%. Także na pewno zostawiajcie bardzo dużo komentarzy, o co chcielibyście mnie spytać, to ja jak najbardziej będę na nie odpowiadał. I będę brał co tydzień inne pytanie, będę na nie odpowiadał, także zadawajcie bardzo dużo pytań, bo co tydzień chciałbym jedno pytanie omówić tak naprawdę obszernie. Jak mówię, jedna ciekawostka o mnie, jedno pytanie i trochę dzisiaj opowiem wam takim słowem wstępu, a ta seria będzie się nazywała To i Owo o mnie, czyli o Hubercie Głowackim, także ja was zapraszam już do oglądania. I pewnie hejterzy mnie spytają, nie? Ej, snajper, po co kolejny materiał nudny i w ogóle co to ma być? Czemu ty w ogóle nie jesteś kreatywny? Czemu ty w ogóle stoisz, nie siedzisz tam na krześle, które stoi, tylko wiecie, muszę się opierać albo przestawiać kamerkę, pod krawatem chodzisz, to rozwalona jakaś koszulka, co to ma być? Słuchajcie, zdarzają się takie osoby, które oczywiście negatywnie oceniają moje odcinki, ale wiecie, jakie ja mam zdanie.
Bardzo pozytywne, ale oni jak oglądają odcinek, to mówią: o mój Boże, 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 co to jest? Nie da się to oglądać i w ogóle, słuchajcie. Na temat hejterów mógłbym się wypowiadać godzinami, ale dzisiaj nie o tym. Dzisiaj w sumie porozmawiam o swojej przeszłości, która się wydarzyła w sumie od początku mojego życia, głównie o dziewczynach, bo wiem, że może kogoś to interesować, także ja was zapraszam już do omawiania tej dzisiaj jedynej rzeczy, którą chciałbym wam się z wami podzielić. Także zacznijmy od tego, że miałem w swoim życiu 4 dziewczyny. Powiedzmy, a już mam 19 lat, nie? 4 dziewczyny. Nie będę mówił z imienia i nazwiska, bo nie warto, bo nawet nie będę o tym tak mówił, ale po prostu chciałbym podkreślić, że miałem 4 dziewczyny. Najdłużej byłem z jedną, która byłem z nią 8 miesięcy, także można się pochwalić już nawet ładnymi liczbami, ale właśnie 8 miesięcy byłem, a z pozostałymi tak dzień, tydzień, wiecie, strasznie króciutko. I wiem, że niektóre oglądają mnie do tej pory, także ja pozdrawiam przynajmniej 3, bo z jedną miałem spinę i dalej niby mam spinę, także ja ją nie pozdrawiam, bo i tak pewnie nie ogląda, ale te 3 pozostałe naprawdę bardzo serdecznie was pozdrawiam i naprawdę dużo dałyście mi w życiu. W sensie to na takiej zasadzie, że trochę mnie nauczyliście, inne mam nastawienie do różnych rzeczy, inaczej patrzę na coś, inne mam nastawienie w ogóle do związku i tak dalej. To można by opowiadać i opowiadać, tak? Na pewno dużo szczęścia mi dałyście. Dałyście mi taką pewność siebie, której też czasami mi brakuje. I taką naprawdę myślę, że szczerze rozmawiałem z wami, mogłem powiedzieć o wszystkim, tak? Zaufanie było duże. Także ja myślę, że tutaj mówię, pozdrawiam was bardzo serdecznie i dziękuję za to, że spędziłyście ze mną tyle czasu. W sensie, no te związki, ale też po prostu bycie. Pisanie, rozmawianie i tak dalej, bo wiecie, jak ze mną ciężko wytrzymać dziewczyny, także wiecie, o co chodzi, tak? I powiem wam, że już trochę przemyślałem te sprawy z dziewczynami, wiecie, dużo kłopotów też niby jest i tak dalej, ale na pewno dużo wyciągnąłem z tego. I na razie mam takie podejście z daleka, tak, do związków, bo ostatnie związki były, nie wiem czy, w sensie te krótkie związki według mnie były powodzeniem, bo większość dziewczyn może powiedzieć, że to niepowodzenie, bo dzień byłem, tydzień. Ja to próbuję wnioski wyciągać, tak, że byłem może tak króciutko, bo był jakiś powód, tak?
i mogłem sprawić przykrość albo tak dalej i na przyszłość staram się tego nie brać w ogóle. Także myślę, że takie mam przemyślenie i mówię, moje związki może się kończyły krótko, ale uważam, że to było powodzenie, bo dużo się nauczyłem. Jak mówię, dużo przemyślałem, dużo mam różnych obiekcji na ten temat i mam nadzieję, że u was jest tak samo. Jeżeli macie związek i potem ty zerwiesz, ona zerwie, to potem jakoś się dogadujecie, może nawet będziecie jeszcze raz, ale po prostu po związku jest normalnie, dalej jest przyjaźń, tak? A jak już ktoś nie wytrzymuje i nie jest w stanie być kolegą, bo to była za mocna więź, także trzeba opuścić już tą osobę, ale po prostu najlepiej rozejść się w łagodnych stosunkach, bo ja miałem taki związek i się wojna się stała, także muszę to przeżywać, że jest wojna i wiecie, obrażanie i tak dalej, no takie głupie, dziecinne zachowania, no ale niestety tak jest. A ja was zapraszam do mojego krótkiego formatu, czyli jedna ciekawostka o mnie. Psst, ta ciekawostka o mnie, to tutaj będę mówił, bo ja tutaj muszę na kolankach klęczeć, bo wysoko jest kamerka. To jestem ludzką przytulanką, uwielbiam się przytulać. To taka jedna ciekawostka na dzisiaj ode mnie, za tydzień następna, także lecimy dalej. Także widzicie, no te formaty będą się jakoś przeciągać. Dzisiaj nie mam pytania od widza, ale może odpowiem na komentarze, które się pojawiały pod odcinkami, wiecie, kiedy live, albo kiedy odcinki, albo kiedy live z tego, z tego. Słuchajcie, jeżeli mam ochotę na coś, to gram, tak, w to. Jeżeli nie mam ochoty, to nie robię tego. I taka jest zasada, tak? Zawsze live'y są w piątki i sobotę o 18. Jeżeli, słuchajcie, cokolwiek się zmieni, macie wszystko o gdzieś tam w opisie i zaglądajcie proszę. Tam mam Facebooka, Snapchata. Ostatnio na Snapie będę sobie dodawał, także wiecie, musicie mnie dodawać tam na Snapie, ja wszystkich przyjmuję. Na Facebooku wchodzicie, ja piszę posta, że dzisiaj live jest opóźniony o godzinę, o 19 i tak dalej, macie tam wszystko ten. A odcinki to ja naprawdę, słuchajcie, ja mam taki zapas, że na środę 1 maja mam odcinek na środę, bo to jest środa, 1 maj. Także do 1 maja mam na środę odcinki, Minecraftowy mam na ten poniedziałek, także mam zapasik. Na piątek, czyli na jutro nagram nie wiem, dzisiaj bądź jutro, tak? Także macie naprawdę dużo materiałów, oglądajcie i właśnie takie pytanie, kiedy coś będzie, spokojnie. Jeżeli dalej mnie cieszy ta gra, to na pewno będzie. Czy coś jeszcze miałem powiedzieć? Nie wiem, ale na temat właśnie mówię związków, to mam takie po prostu przemyślenia. Dzisiaj taki lekki temat, może piszcie też tematy, jakie chcielibyście, żebym poruszył. Właśnie jedno pytanie od widza to będę poruszał, a sam sobie powiem na temat swojego tygodnia w następnym odcinku, bo dzisiaj tylko chciałem powiedzieć o swoich byłych związkach, jakie ja mam przemyślenia, o co chodzi. W sensie takie naprawdę luźne tematy, myślę, wydaje, że poruszyłem dzisiaj, ale może niedługo poruszę jakieś cięższe, bo takie mogę się podjąć, tak? Zależy, czy wasza twórczość będzie na tyle, żeby mi pozwolić na jakieś, wiecie, odcinki takie cięższe i niestety będę je poruszał, ale wiecie, dzisiaj w ogóle mam energię, dlatego stoję, słuchajcie. Jeżeli naprawdę będę po tygodniu wypompowany, to ja będę siedział, ale dzisiaj energia, słuchajcie, pierwszy raz tak na stojąco jestem. Ja chudziutki jestem, w sensie tego nie widać, ale tutaj chudziutki krawacik gdzieś założyłem specjalnie dla was. Słuchajcie, także piszcie komentarze koniecznie, pytania, albo po prostu snajper, mam z tym problemy, jak sobie z tym poradzić i tak dalej. Jakieś porady wam na pewno dam. Będzie na pewno jedno pytanie od widza na każdy odcinek, który będzie się pojawiał co tydzień. Jedna ciekawostka, tak jak była dzisiaj. No i jakiś temat mój wybrany. I tak mam nadzieję, że te 15 minut albo chociaż te 10 minut się zmieszczę. Czasami będę więcej gadał, bo więcej się wydarzy w tygodniu. Czasami będę mniej rozmawiał, bo nic się nie działo. Także będę miał kilka przemyśleń i wtedy będę wam dawał znać, żebyście mnie poznali od strony prywatnej, bo ta seria ma na tym polegać, bo myślę, że mnie tylko znacie od strony snajpera, a Huberta Głowackiego raczej nie. Także musimy w końcu trochę powiększyć, w sensie ja chciałbym wam więcej powiedzieć o sobie, żebyście mnie bardziej zrozumieli jako człowieka, a nie jako osobę, która nagrywa cały czas materiały i to gameplaye, gdzie zero vlogów, zero opowiadań. To myślę, że taki formacik będzie elegancki. No i chyba tyle. Także ja se tu przesunę. Tu macie, czekajcie, o tutaj będziecie mieli gdzieś, nie wiem, gdzieś tam, bo tu ściana mi przeszkadza. Gdzieś tutaj będziecie mieli subskrypcję, gdzieś tutaj będziecie mieli pokazany poprzedni film, także oglądajcie moje materiały. No i widzimy się w kolejnym odcinku właśnie z tej serii w niedzielę. Także napiszcie, co sądzicie o tej serii. I mam nadzieję, że się widzimy w kolejnych materiałach. Cześć! O mój Boże!